23 wrzesień 2021. Kościół Świętego Józefa, Hamburg-Wandsbek. Kościół gdzie 10 kwietnia w 1983 roku był wystawiony obraz Jezu, ufam Tobie. Obchodziliśmy Niedzielę Bożego Miłosierdzia na pierwszej komunii Joanny, której dziadek przygotowywał ją do pierwszej komunii ustom miłosierdzia. Bernard Jan Paweł Tuszyński. Tego dnia za przyczyną Ojca Pio zmartwychwstała Wanda Mosko w Rzymie. Dzisiaj w rocznicę Twojego pójścia do nieba, Ojcze Pio, prosimy Ciebie, chroń nas, Panie Boże. Matko Boża, prowadź nas i chroń nas, szczególnie tutaj, w Hamburgu, mieście wygnania i śmierci świętego papieża Benedykta V. Dziękujemy Ci za wszystkie łaski.